Święto Matki Boskiej z Lourdes przypomina nam o chorych. Jest to jednocześnie Dzień Chorych w całym Kościele katolickim i we wszystkich kościołach, we wszystkich diecezjach będzie w jakiś sposób zaakcentowana ta pamięć o chorych. Myślę, że nie tylko o chorych, ale o pochylonych wiekiem, samotnych warto w tym dniu pamiętać i zauważyć, że choroba może być bardzo ważnym okresem w życiu człowieka, kiedy on musi zatrzymać się na tej drodze, musi refleksję jakąś podjąć wobec dotychczasowego rytmu, wobec przyszłości, która go czeka. Także Pan Bóg niekiedy posługuje się tym znakiem czasu, jakim jest choroba, żeby przybliżyć ludzi do, do siebie, żeby przybliżyć ludzi do innych, żeby dać szansę pojednania z innymi, podziękowania za to, że pomagają nam. Choroba może być czasem bardzo twórczym w życiu każdego doświadczonego tą chorobą, ale jednocześnie choroba jednego człowieka we wspólnocie wyzwala dobroć, miłość, życzliwość, pomoc, o którą prosimy albo którą upokorzeni krępujemy się prosić. Ale jest to jednak w Bożych planach także ważny moment, za który trzeba Panu Bogu dziękować i wyciągnąć z Niego dobro. Natomiast nie zostawiajmy chorych samych na uboczu naszego życia. Oni także swoją chorobą uczą nas życia i także swoją chorobą pomagają Chrystusowi cierpiącemu i umierającemu na krzyżu dopełnić to, czego Jego męce nie dostawało, bo w Jego męce zostawione jest miejsce dla każdego chorego, dla każdego cierpienia.